Witajcie. Zmiany w systemie opłat drogowych u naszych południowych sąsiadów są ostatnio bardzo nośnym tematem na branżowych portalach. Jego popularność znalazła nawet swoje odzwierciedlenie w komentarzach na naszym kanale. I w sumie nic dziwnego, bo nowe oblicze MYTO CZ wpłynie na pracę wielu z nas, a jak donoszą media, jest z tym systemem pewien problem. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Na naszym kanale jest już jeden odcinek o działającym na terenie Czech systemie poboru opłat drogowych. Niestety od 1 grudnia część przekazywanych w nim informacji stanie się nieaktualna, ale co wielu może zaskoczyć, nie wszystkie. Okazuje się, że zmiany nie są aż tak daleko idące, jak wielu z Was się wydaje. Zostaje na przykład ten sam operator, więc nadal wyliczenia opłat będzie robił nam system MYTO CZ. Sam sposób naliczania opłaty również pozostaje bez zmian. Stawka kilometrowa dalej będzie zależała od normy spalania oraz liczby osi pojazdu zarejestrowanego w systemie. Mytem objętych jest 28 odcinków autostrad i 18 dróg klasy pierwszej, które są odpowiednikiem naszych dróg krajowych. Oczywiście opłatom tym nadal podlegają pojazdy przekraczające 3,5 tony dopuszczalnej masy całkowitej. Jak dotąd rewolucji nie ma. Skąd zatem wzmożone zainteresowanie czeskim systemem poboru opłat? Problem polega na tym, że 1 grudnia z dnia na dzień przestaje działać stary system, a zaczyna nowy. O ile wiem, Czesi nie przewidzieli okresu przejściowego, w którym na przykład oba systemy funkcjonowałyby jednocześnie. A jeśli, mając to na uwadze, dodam, że w nowym systemie trzeba rejestrować się, nawet jeżeli używaliśmy już starego, to pojawia się pewien kłopot. Z szacunków dostępnych w sieci wynika, że do 5 listopada zarejestrowanych w systemie było jedynie 20% pojazdów z Polski, a można było to robić od września. Teraz ta liczba jest pewnie nieco wyższa, ale nie sądzę, by zmieniła się diametralnie. Czyli jak zwykle temat zostawiamy na ostatnią chwilę. Ale oby tak było, bo jeżeli większość polskich przewoźników nie załatwi sobie formalności związanych z systemem MYTO CZ na czas, to istnieje pewne prawdopodobieństwo, że w dniu wejścia w życie nowego systemu na granicy z Czechami możemy mieć do czynienia z mniejszym lub większym przestojem pojazdów ciężarowych. Żeby tego uniknąć, wystarczy zawczasu zarejestrować się w systemie. Możemy to zrobić na przykład za pośrednictwem strony internetowej czeskiego operatora dróg płatnych. Po rejestracji dystrybutor wyśle nam urządzenie i wtedy w grudniu będziemy mogli jechać w kierunku Czech na pewniaka. Dodać należy, że jedną z koniecznych formalności jest właśnie zainstalowanie w ciężarówce nowego urządzenia, którego brak jest podstawą do naliczenia mandatu w maksymalnej wysokości 16 tysięcy złotych. A skoro mowa o urządzeniu, główną zmianą w systemie MYTO CZ jest technologia.
Do tej pory system myta w Czechach wykorzystywał urządzenie Premit, które było bliźniaczo podobne do skrzynki używanej przez polskiego Viatola. System bazował więc na technologii mikrofal, za pośrednictwem których urządzenie kontaktowało się z bramownicami ulokowanymi wzdłuż dróg płatnych. Teraz ta technologia będzie uzupełniona o dodatkowe funkcjonalności, a czeski system ma przypominać ten, z którym mamy do czynienia na Słowacji. I to nie dziwi, bo za wprowadzenie nowego systemu odpowiada czesko-słowackie konsorcjum CzechToll i SkyToll. Niestety systemy czeski i słowacki pomimo wielu podobieństw nie współpracują ze sobą, więc trzeba będzie mieć osobne urządzenia do obu krajów. Podobnie jak na Słowacji, nowy czeski system połączy technologię mikrofalową DSRC z globalnym systemem satelitarnego pozycjonowania GNSS. To posunięcie umożliwi w przyszłości włączenie Czech do planowanego ogólnoeuropejskiego systemu rozliczania opłat drogowych. Spełnia więc wymagania europejskiej elektronicznej usługi poboru opłat drogowych, które opiera się na zasadzie jedna umowa, jedno urządzenie elektroniczne, kilka systemów poboru opłat. Od 1 grudnia tego roku każdy pojazd ciężarowy, który będzie jechał czeską autostradą, będzie musiał mieć w kabinie taki sprzęt. Skrzynka nazywa się billen obu 5051 i podpina się ją do gniazda zapalniczki, ale ma też własną baterię. Obsługuje wspomniane technologie GNSS oraz DSRC. Ma także wbudowany moduł GSM, by mogła zdalnie komunikować się z systemem informatycznym działającym w ramach MYTO CZ. Macie wrażenie, że widzieliście już taki sprzęt? To prawda, ale nie do końca. Popatrzcie na ujęcia z naszego filmu o słowackim systemie poboru opłat. Tam były trzy urządzenia, a jedno z nich, to najbardziej zaawansowane, jest dość podobne do tego tutaj. Główną różnicą jest brak wyświetlacza. W czeskim urządzeniu najważniejsze informacje komunikowane będą za pośrednictwem szeregu lampek. Z przodu mamy przyciski do obsługi sprzętu i wspomniane diody. Górne strzałki służą do przełączania liczby osi. Symbol X włącza i wyłącza niektóre sygnały dźwiękowe. Wszystkich wyłączyć się nie da. A prawym dolnym przyciskiem wywołujemy komunikację. Podświetlane na kolorowo symbole informują nas kolejno o stanie salda opłaty drogowej, stanie baterii i zasilania zewnętrznego oraz o aktualnie ustawionej liczbie osi. Dodam jeszcze, że urządzenie komunikuje się z nami również za pomocą sygnałów dźwiękowych. Dokładnie tak samo jak pozostałe tego typu sprzęty, które wykorzystują inne systemy poboru opłat. Skrzynkę montujemy na szybie i musimy dbać o to, żeby działała, gdy jesteśmy w Czechach. To w zasadzie wszystko. U nas w Omedze Pilzno dopełniliśmy już wszystkich formalności związanych z systemem MYTO CZ. Mamy też nowe urządzenia, które właśnie wydajemy kierowcom, więc nie grożą im problemy na czeskiej granicy. Jeśli nas oglądasz i jeździsz na Czechy, a w Twojej kabinie jest nadal stary Premit, to lepiej zainteresuj tym tematem swojego szefa. Pamiętaj też o subskrypcji naszego kanału, bo dzięki niej pomagasz nam się rozwijać i publikować tu ciekawe i merytoryczne treści. Dzięki za dziś. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!